Witamy na pokładzie Kolei Dolnośląskich. Zapewniamy milionom pasażerów bezpieczny i szybki transport do niemal 270 przystanków i stacji kolejowych. Z nami pojedziesz nawet 160 km na godzinę, bez mandatu. Dziękujemy za zaufanie. Życzymy przyjemnej podróży.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332.
Dolny Śląsk. Znajdź swoją trasę.
Czy wiesz, że zbieranie bioodpadów to doskonały sposób na wytworzenie kompostu? Dlatego kompostuj je we własnym ogrodzie lub właściwie segreguj. Do brązowego pojemnika na odpady organiczne powinny trafić m.in. odpadki warzywne i owocowe, skorupki jajek, skoszona trawa, liście i zwiędłe kwiaty, rozdrobnione gałęzie, trociny i kora drzew. Do brązowego pojemnika nie wrzucaj nabiału, kości zwierząt i mięsa, popiołu, ziemi i kamieni, impregnowanego drewna oraz płyt wiórowych. Tak naprawdę recykling zaczyna się już w naszych domach, dlatego dobrze segregujmy bioodpady lub je kompostujmy. Pamiętajmy, że odpady bio wrzucamy do pojemnika luzem, bez foliówki. Chcesz wiedzieć więcej na temat prawidłowej segregacji bioodpadów? Zajrzyj na www.mzgk.com.pl.
Dolny Śląsk. Znajdź swoją trasę.
15 września, piątek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Rozpoczął się projekt Aktywność to zdrowie, a zdrowie to szczęście, Bolesławieckie Dni Seniora. Jego celami są m.in. wsparcie rad seniorów na Dolnym Śląsku, podnoszenie kompetencji ich członków, wymiana dobrych praktyk między radami i uświadamiania potrzeby uczestnictwa osób starszych w życiu obywatelskim. W środę rozpoczęła się w Bolesławcu realizacja projektu Aktywność to zdrowie, a zdrowie to szczęście – Bolesławieckie Dni Seniora. Jest on skierowany do seniorów właśnie i uzyskał dofinansowanie samorządu województwa dolnośląskiego. Wspierany jest również przez Bolesławieckie Instytucje Kultury i Sportu oraz miejski samorząd.
Mamy tą Radę Seniora, tak, czy Bolesławiecką Radę Seniorów. Robimy z wami różne rzeczy, pani przewodnicząca jest bardzo częstym gościem. No i szukamy również pieniędzy na zewnątrz, tak żeby więcej ofert skierować do seniorów, chociaż myślę, że i tak, jeśli chodzi o bolesławiecką taką ofertę dla seniora, wciąż tego jest dużo. Nie będę dzisiaj wymieniał, ale choćby to, że tutaj Państwo jesteście razem z nami, to i widzę tutaj Uniwersytet Trzeciego Wieku, i Dom Pomocy Społecznej, i Dzienny Dom Senior Plus, i tak dalej, i tak dalej, stowarzyszenia różne.
Aktywność tych wszystkich środowisk, skupiających m.in. seniorów, jest znana w Bolesławcu. Koordynuje ją Rada Seniorów działająca przy prezydencie miasta.
Ale również dzięki wsparciu prezydenta miasta.
Realizowany projekt ma zaś m.in. na celu podnoszenie kompetencji członków Rad Seniorów.
W ramach tych planowanych działań, w ramach tego projektu przewidziano 8 spotkań. Do tych 8 spotkań, z których dzisiaj rozpoczynamy pierwszym spotkaniem, to jest prelekcją i wykładem, do tych 8 spotkań zgłosiło się 286 seniorów. I przy samym wejściu tutaj wielu z Państwa mówiło, jak fajnie, chcemy więcej, zapraszajcie nas częściej. To jest pilotażowy program, pilotażowy projekt. Na pewno, jeśli pojawią się kolejne takie możliwości, to będziemy do każdego z nich przystępować i rozwijać tą naszą aktywność zgodnie z Państwa oczekiwaniami.
Obecne działania zawierają się w dwóch blokach: rekreacyjno-sportowym oraz turystycznym. Blok turystyczny zawiera kilka działań, wśród których jest zwiedzanie miasta. A rozpoczęła go prelekcja Zdzisława Abramowicza, regionalisty i miłośnika historii Bolesławca oraz jego okolic.
Jej temat to Dolny Śląsk, piękno i historia w zasięgu ręki.
Nasza okolica, Bolesławca i troszeczkę dalej sięgając, jest naprawdę piękna. I tak sobie pomyślałem, że gdybyśmy na przykład chcieli po prostu wyruszyć na jakąś taką maleńką krajoznawczą wycieczkę, to warto zobaczyć wtedy rzeczy piękne, ciekawe, często których właściwie zostały tylko resztki, co niestety przynosi wstyd trochę nam, bo na Dolnym Śląsku, w całym tym tutaj, tej całej zachodniej części Polski kiedyś były ogromne ilości pałaców, dworów, pięknych miejsc, takich jakie nam zabrano na naszych wschodnich terenach, bo myślę, że Polska Wschodnia, dla mnie to jest dalej Polska Wschodnia, więc to były też wspaniale zagospodarowane miejsca, niestety wiele jest zniszczonych.
Ale i te miejsca warte są obejrzenia i poznania ich historii. To jest właśnie domeną Zdzisława Abramowicza, który swoją wiedzą na ten temat dzieli się też z telewidzami Telewizji Bolesławiec, z którą tworzy program Odkrywamy Historię. Blok rekreacyjno-sportowy tego projektu zawierał zaś zajęcia taneczno-ruchowe oraz zajęcia ceramiczne, które odbyły się w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. W tym bloku za 2 tygodnie odbędzie się jeszcze rywalizacja sportowa między seniorami, której miejscem będzie ośrodek wodno-sportowy przy ulicy Spacerowej. Zapraszam na blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich m.in. ostrzeżenie policji przed oszustami, którzy w Nowogrodźcu podają się za policjantów. Policjanci z powiatu bolesławieckiego ostrzegają, szczególnie mieszkańców Nowogrodźca, przed próbami oszustwa. Policjanci z tamtejszego komisariatu otrzymali zgłoszenie dotyczące prób oszustwa. Przestępcy dzwonią do potencjalnych ofiar i podają się za policjanta z Wrocławia o nazwisku Malinowski. Następnie pytają o stan konta. Policjanci zatrzymali 19-letniego mieszkańca Bolesławca, który ukradł motocykl i kierując nim w stanie nietrzeźwości doprowadził do zderzenia ze słupem energetycznym. Mężczyzna miał 1 promil alkoholu w organizmie i nie posiadał uprawnień do prowadzenia motocykla. Grozić mu będzie do 5 lat więzienia. Starosta bolesławiecki podpisał umowę z Małgorzatą i Zdzisławem Denglerami z Olszanicy w powiecie złotoryjskim na prowadzenie przez nich rodzinnego domu dziecka. Państwo Denglerowie posiadają wymagane przygotowanie w zakresie opieki i wychowania nad dziećmi. Ukończyli szkolenie dla kandydatów do pełnienia funkcji rodziny zastępczej. Doświadczenie zdobyli jako rodzina zastępcza wobec 5 małoletnich pochodzących z terenu powiatu bolesławieckiego.
Dolnośląski Urząd Marszałkowski organizuje regionalne stoisko promocyjne podczas targów Smaki Regionów, które odbędą się od 29 września do 1 października na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. W związku z tym urząd zaprasza dolnośląskich producentów produktów tradycyjnych do przedstawienia swojej oferty na stoisku promocyjnym województwa. Legnicki ZUS zaprasza na spacer historyczny po Legnicy, który odbędzie się w sobotę 16 września, czyli w okrągłą rocznicę wyjścia Rosjan z Legnicy. Podczas spaceru cierniste historie, kilka opowieści z Tarninowa, uczestnicy zwiedzą dzielnicę Tarninów wraz z jego częścią, kwadratem, a także gmachem obecnego ZUS-u, czyli po 1945 roku główną siedzibę Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej. Początek spaceru o 14 spod hotelu Rezydencja przy ulicy Okrzei w Legnicy. Gminny Ośrodek Kultury i Sportu zorganizuje w najbliższą niedzielę piąty rajd rowerowy w gminie Bolesławiec. Rozpocznie się o 14 w Bożejowicach przed Domem Ludowym i w tym samym miejscu zakończy o 16:30. W tym czasie nastąpią ograniczenia w ruchu w Bolesławcu. Rajd przejedzie ulicami Jeleniogórską, Leśną oraz Matejki. Emerytury pomostowe to możliwość przejścia na emeryturę przed osiągnięciem powszechnego wieku emerytalnego. Mogą z nich skorzystać ci, którzy pracują w szczególnych warunkach lub wykonują pracę o szczególnym charakterze. Przepisy zmieniające ustawę o emeryturach pomostowych wejdą w życie 1 stycznia 2024 roku. Uchylają one ich wygasający charakter i pozwolą przejść wcześniej na emeryturę także tym osobom, które po raz pierwszy podjęły pracę w szczególnych warunkach lub w szczególnym charakterze po 1 stycznia 1999 roku.
To jest takie świadczenie, które dostają osoby na wcześniejszej emeryturze, zanim osiągną powszechny wiek emerytalny, który dla kobiet wynosi 60 lat, dla panów 65.
Emerytura pomostowa ma przejściowy charakter. Jest właśnie pomostem między świadczeniami nabytymi przed osiągnięciem wieku emerytalnego, a prawem do emerytury przyznawanej na ogólnych zasadach powszechnego systemu emerytalnego.
Obecnie wypłacamy niewiele ponad 40 tysięcy emerytur pomostowych. Spodziewamy się, że w przyszłym roku z możliwości przejścia na wcześniejszą emeryturę skorzysta dalszych 7 tysięcy osób.
Osoby starające się o emerytury pomostowe muszą łącznie spełnić 6 warunków zapisanych w ustawie.
Chodzi więc m.in. o osoby, które urodziły się po 31 grudnia 1948 roku, mają okres pracy w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze wynoszący co najmniej 15 lat, osiągnęły wiek wynoszący co najmniej 55 lat dla kobiet i co najmniej 60 lat dla mężczyzn.
Na wcześniejszą emeryturę, czyli na tą emeryturę pomostową, mogą przejść wyłącznie te osoby, które wykonują pracę w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze.
Prace w szczególnych warunkach to zawody związane z czynnikami ryzyka. Natomiast prace o szczególnym charakterze to takie zawody jak górnik, hutnik, rybak morski czy pracownik sprawujący opiekę w domu opieki społecznej nad osobami dotkniętymi chorobą psychiczną, jak również kierowca autobusu, trolejbusu oraz motorniczy tramwaju w transporcie publicznym, a także ratownik medyczny i wiele innych zawodów. Za chwilę nadam jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na weekend. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia. W nocy z piątku na sobotę w Bolesławcu będzie 12 stopni Celsjusza, w dzień 22. Wilgotność powietrza 90% w nocy i 65% w dzień. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne 1020 hektopaskali. Wiatr do 16 km na godzinę, wiał będzie ze wschodu. W nocy z soboty na niedzielę będzie 13 stopni Celsjusza, a w dzień 26. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne 1016 hektopaskali. Wiatr do 10 km na godzinę, wiał będzie z kierunków południowych.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332.
Czy wiesz, że zbieranie bioodpadów to doskonały sposób na wytworzenie kompostu? Dlatego kompostuj je we własnym ogrodzie lub właściwie segreguj. Do brązowego pojemnika na odpady organiczne powinny trafić m.in. odpadki warzywne i owocowe, skorupki jajek, skoszona trawa, liście i zwiędłe kwiaty, rozdrobnione gałęzie, trociny i kora drzew. Do brązowego pojemnika nie wrzucaj nabiału, kości zwierząt i mięsa, popiołu, ziemi i kamieni, impregnowanego drewna oraz płyt wiórowych.
Tak naprawdę recykling zaczyna się już w naszych domach, dlatego dobrze segregujmy bioodpady lub je kompostujmy. Pamiętajmy, że odpady bio wrzucamy do pojemnika luzem, bez foliówki. Chcesz wiedzieć więcej na temat prawidłowej segregacji bioodpadów? Zajrzyj na www.mzgk.com.pl.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica 6. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.